Yo, siemanko widzowie, yo, siemanko, z tej strony ja, Stefanko7. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I ogólnie widzowie, no naprawdę dawno nie byłem na tym świecie z diabłem. <laughs> Dobra, nie byłem bardzo dawno na tym świecie z diabłem, ale ogólnie... Ej, dlaczego ja mam kreatywa? Dobra, zaraz się tym zajmiemy. Nie wiem, dlaczego ja mam kreatywa, bo już nie chciałam wchodzić na ten seed. Powiedziałam w ostatnim odcinku, że już nigdy w życiu nie wejdę na ten seed. No ale z ciekawości wejdę. Zobaczę, może gdzieś tu będzie diabelski. Widzowie, tam jest czyjś nick. Diabelski pisze. Widzowie, ale czekaj, zanim tam wejdę, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo to chyba jest, on jest chyba w dziurze pod ziemią, tak? Może tu go wykopię? Nie, tu jest jakaś dziura. Jejku, to ten diabeł, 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 diabeł. Diabelski. Halo, czy ty jesteś dobry? Halo?
Co? Jestem w tej dziurze już ponad roku.
Diabelski, ale wcale ty nie jesteś w tej dziurze ponad roku.
Jak ty myślisz, że ja tutaj przecież czasu nie mam? Ile ja mogę wiedzieć, ile ja tutaj jestem?
Wiem, ale powiedz, czy ty wiesz coś na temat mojego kreatywu? Ej, ja tu wpadłem! <laughs> Może tu podlecę.
A, zapomniałem o tym, że mam kreatywa. Wreszcie mogę wyjść z tej dziury.
I mi włączyłeś go też?
No, bracie, <clears throat> nic nie mówiłem.
Czy on powiedział bracie? Widzowie?
Nic nie mówiłem.
Może on powiedział Kacie? Dobra, nieważne.
Dobra, widzę, że już zrozumiałeś, że jesteś moim bratem.
Czekaj! To jest niemożliwe.
Powiem tobie całą historię, jak to się stało. Jesteśmy braćmi, dlatego że nas urodziła jedna matka.
Co? Co? Czekaj! On mówi, czy naprawdę? Urodziła nas jedna matka?
Tylko zobacz, ciebie urodziła pierwszego, ja już mam 18, ty jakieś, nie wiem, 7 latek? Chyba.
Co?
No i kiedy...
Wcale nie 7, widzowie. Ja wcale nie jestem Gidosem, ja mam... Ty masz 7, ja mam ponad 18. Widzowie.
Aha, no to ja mam 23.
Aha, okej.
Dobra, pomyliłem się z tą 18 i kiedy szliśmy na spacer razem z twoją... I twoja mama ciebie niosła, to się potknęła i wpadłeś do portalu.
Do takiego portalu właśnie jak...
Tak.
Ten?
A później gast szczelił tego portala i on się zamknął. Pewnie ciebie znaleźli villagerzy.
Tak jak teraz?
No. I pewnie ciebie znaleźli villagerzy i wychowali na człowieka.
Widzowie, ja nie wiem, no dobra, ale czy ja żyłem? Czekaj, czy ja żyłem oto w tym czymś?
No.
Widzowie, czekajcie, ja tam się muszę przeteleportować.
No, tak, z jeden roczek, no chyba z jeden roczek.
Tutaj miałem?
Nie, 2 dni, 2 dni tutaj żyłeś. 2 dni. Później padłeś.
O, ja nie mam tu survivala, dobra. A pokażesz mi, gdzie ja mieszkałem, albo gdzie...
Wiem, no.
Bo ty skądś wylatywałeś, z jakiegoś glowstone'a.
No, jakby co, to nie jest nasz rodzinny dom, ale to jest mój dom.
A gdzie jest nasz rodzinny? Jest jakiś?
Nasz rodzinny jest tak daleko, może kiedyś tobie pokażę, ale mama już i tata już nie żyją. To jest opuszczony dom, chodź. Chodź do tego Glowstone'a.
Ale smutno. Mam iść do tego glowstone'a, okej.
Tutaj z tyłu.
Aha, tu. Dobra, dobra, nie będę ci nic zniszczył. Czy ja jestem rodziną diabła? Widzowie, to widzicie, zgadza się to, co mam namalowane na moim kanale. Mam swój awatar taki i to jest właśnie diabeł, więc dobra. Ale tu masz fajnie. Piecyk. Masz tu ulepszenie.
I byłem już w normalnym świecie, szukałem ciebie, ale jedyne co znalazłem to opuszczoną wioskę.
Opuszczoną wioskę.
No.
A jak ty mnie teraz znalazłeś w sumie? Jak na ten seed się dotarłeś?
No.
Ty to...
No ty weź szłeś na ten seed.
No a ty byłeś na tym seedzie? Czyli to jest mój pierwszy świat?
No.
Czyli jest specjalny seed o nas?
No.
O, widzowie!
Matruner ma matrunerowy seed, Kati ma katinowy seed, Wojan ma wojanowy seed, każdy ma swój seed.
Tak Smajslow i Vito i w ogóle inni Gplay i tacy różni Admiros mają swój własny seed?
Tak. Ale tak naprawdę
A podasz mi, jak on się nazywa? Bo widzowie,
to jest ściśle tajne. Ja w ogóle nie wiem o wszystkich. Wiem, że każdy ma swój seed.
ja też wam nie będę lepiej mówił, co to jest za seed, bo później wejdziecie i my będziecie śledzić. Widzowie, a ja tego nie chcę. Ja już mam za dużo z tym po prostu, tym diabłem. Ja zniszczę tą magmę, jakbym kiedyś tu szedł. Może wybuduję jakąś drogę sobie, jakbym kiedyś doszedł tu do Netheru, bym się zgubił, to wybuduję drogę do twojej bazy.
A ja w ogóle nie wiem, gdzie jestem. Zgubiłem się.
Ty się zgubiłeś?
No.
Diabelski. Widzę cię, widzę cię, chodź tutaj, za tobą!
Jest, chodź! Tutaj, tutaj, widzisz? Widzisz?
A, to jest...
No właśnie.
Dobra.
Ja tutaj zbuduję jakiś most do twojej chaty. No nie, nie z desek, nie z desek, nie z desek.
I później zacząłem chodzić do szkoły, ty pewnie też chodziłeś do szkoły. No języki mamy takie same, chociaż jesteśmy z innych światów. Ale ciebie pewnie jakiś innego języka uczyli, bo w ogóle nic nie rozumiałem.
Nic nie rozumiałeś?
No, ja pisałem językiem diabelskim.
On nie rozumie.
No zobacz, teraz coś napiszę.
On pisał niemiecki.
Zobacz. Zobacz na mój język.
Czyli to wtedy ty pisałeś językiem niemieckim?
Nie, diabelskim.
To był język diabelski, a teraz? Teraz jakim językiem piszesz? Diabelskim?
No tak, to jest język diabelski.
I co to znaczy po diabelsku?
To znaczy, że po prostu urodziłem się. Napisałem urodziłem się.
Czyli to się pisze u nas wszystko razem?
No tak. A co u was, nie?
U nas się pisze oddzielnie niektóre wyrazy. Ech, dobra, ja tutaj robię tylko most, bo to jest twoja...
Co to są za bloki?
To jest most dla
Ja też nie wiem, co to jest i dlaczego to się nazywa ziemia.
Nie wiesz dlaczego?
Mam w tym cały
Przecież to... No nie wiedziałeś o tym? To się nazywa ziemia.
Mam w tym całym ekwipunek i jeszcze jakieś różowe kwiatki znalazłem.
Różowe kwiatki, <laughs> haha. Może różowe płatki.
A, dobra, bo ja w tym języku nie umiem czytać.
Tak, on nie umie w tym języku, widzowie, czytać.
Ja tak się domyślam, musiałem całe lata musiałem się domyślać, że to się nazywa ziemia.
Tak, on się domyśla. Tak, on się całe lata domyślał. Całe lata zgadywał, szukał. Ale gdzie ty szukałeś? Nie, ty tylko zgadywałeś.
No w logopedii. Szukałem u cioci logopedii, bo logopedia to jest moja ciocia.
Logopedia?
No.
Chyba bardziej Wikipedia.
Wiesz co, u mnie to jest logopedia.
Wiki! Ciotka Wiki, ciotka Wiki.
I wiesz co?
Logopedia to u nas jest wymiawienie...
Powiem tobie jeden sekret.
No.
Jest taki jeden youtuber, ale nie powiem tobie, jak się nazywa. I on się urodził na świecie anime.
Czekaj, jaki... Dobra, okej.
To jedynie wiem, nic więcej.
O, nie mów. To tylko wiesz. Ej, skąd ty znasz anime? Przecież ty jesteś diabłem, ty wyglądasz mi na takiego twardego gościa.
No anime, skąd znam anime? Bo się wyśmiewałem z kolegów.
Dobra, okej.
Pokazać tobie moją szkołę kiedyś?
Tak, kiedyś możesz, chyba że teraz nawet, co? Patrz, a ja teraz robię tutaj wielką...
Nie, teraz. Ej, wiesz co?
Wszystko teraz spalam.
Jeśli jesteśmy braćmi, to chyba powinniśmy gdzieś zamieszkać. To gdzie zamieszkamy? W twoim świecie czy w moim? Bo dla mnie to bez różnicy.
No nie wiem, może w twoim, a może... No to ty decyduj, diabeł, gdzie zamieszkamy.
Nie wiem, dobra, jestem ciekawy tego drugiego świata.
Dobra, on jest ciekawy tego drugiego świata, więc pójdziemy do tamtego. Tylko gdzie jest wyjście?
Wyjście jest tam, gdzie jest.
Aha, tam jest.
Tutaj jest.
Tak, tutaj ten słupek mnie informuje. Ten słupek, widzę, mnie informuje. Ej, on się już przeteleportował, muszę szybko iść.
Dobra, znajdźmy miejsce.
Ja oczywiście, widzowie, jestem po... Ja oczywiście, widzowie, jestem tutaj po lewej stronie, diabeł jest po prawej. I w ogóle... Halo, diabeł, gdzie ty? Halo, diabeł.
Jak się...
Jesteś w swojej bazie?
Ja się gdzieś indziej teleportuję.
Ej, a co to za diabeł jest portal?
Nie wiem.
Może to jest portal do prawdziwego życia? Lepiej nie ryzykujmy.
Nie wiem, ja stamtąd się pojawiłem.
Czekajcie, widzowie.
Dobra. Budujemy tą chatę.
Dobra, budujmy.
Ja biorę najlepsze bloki, jakie istnieją w Minecrafcie.
Ja też, bo ja mam też dostęp do wszystkich bloków, a ja w końcu też w sumie jestem teraz diabłem, poczułem się jak diabeł, widzowie. Nie wiem, może on mnie coś kłamie, ale chyba nie. Ja zabiorę sobie obsydian, bedrock i płaczący obsydian.
Mam wszystkie najlepsze bloki. Co to jest za blok?
Drewno.
Wziąłem wszystkie najlepsze bloki, jakie istnieją.
A ja po prostu stawiam sobie drewno. Nie wiesz, co to drewno?
No to wasze drewno jest jakieś...
A wiesz, co to jest pożar? Wiesz, co to w ogóle jest pożar?
To wasze drewno jest jakieś dziwne.
A jakie jest u was? U was jest takie nederowe, tak? Bo wy mieszkacie, bo piekło to jest taki jakby neder, taki krzak, taki, jaki krzak, kraj.
No.
Co nie?
A co to jest za różowe?
To jest jakaś wiśniowa kłoda. A dlaczego tutaj to budujesz?
Jak tutaj nic nie budowałem, to już tutaj było.
No to dlaczego tu stoisz? Chodź tu.
No nie wiem.
Aman. Dobra, ja tutaj buduję. Skała macierzysta. Ty znasz skałę macierzystą? Lubisz?
No nie wiem.
Nie lubisz bedrocka?
No nie wiem.
Nie wiesz.
Dobra.
Widzicie, diabeł jakiś taki po prostu jest z innego świata. On czasami nie wie.
Dobra, buduję nasz dom. Trzeba zacząć od połowy.
No to buduj, buduj, buduj nasz dom, diabeł.
Ej, ty będziesz miał swoją połowę, ja będę miał swoją połowę.
Dobra, będziemy mieli obydwoje swoje połowy. Ja buduję swoją połowę.
Ja oddzielam moją połowę. Nie no, ty budujesz na mojej. Dobra, tu się zaczyna moja.
Odtąd. Dobra. Dobra, tak.
Ale nie buduj nad nami muru. Będziemy po prostu wiedzieć, która to nasza.
Dobra. To może oddzielę to obsydianem, płaczącym obsydianem, dobra?
Nie, nie trzeba nic oddzielać. Będziemy po pokojach odróżniać.
Dobra, okej. Diabeł mówi, że będziemy to po pokojach odróżniać. Masz rację. Ja tutaj sobie zbuduję taki na razie mały domek, bo wiecie widzowie, nie wszystko naraz. A widzowie, ja chyba, wiecie co, ja nie wiem, czy ja wierzę tobie, diabeł, czy rzeczywiście jesteśmy razem tymi braćmi.
To jesteśmy rodzeństwem. Co ty? Możemy sprawdzić DNA.
Dobra, sprawdźmy DNA, bo tutaj diabeł mi mówi, żebyśmy sprawdzili DNA.
Przez to, że byłeś w innym świecie, to teraz nie lubisz takich rzeczy, co byś lubiał.
Co? On gada, że jakieś rzeczy bym nie lubiał i lubiał. Dobra, już widzowie nie ogarniam. Diabelski po prostu jest z innego świata. No to tak czasami się dzieje.
To ja tylko coś sprawdzę. Ja na twojej stronie zaraz to zniszczę. Dobra, równo jest.
Ja tutaj sobie robię wszystko ładnie. Takie na razie nie za duże domki. Ja tutaj zostawiam dach. Normalny dach. I to jest u was, takie jest drewno, tak?
Nie no, ja ze skały buduję dom.
A przecież to nie jest skała chyba.
Nie no, to jest u nas drewno.
To jest u was drewno. A, to jest u was drewno. Dobra, już widzę. Tu jeszcze zabudujemy. Pyk, pyk. A jeśli nie widzieliście odcinka Toffee Crisp, to Kacperek się kończy. Kto zna Kacperka, to wie, o co mi chodzi. Taki na razie mały. Nie urządzajmy w nim, dobra?
Pyk, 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 pyk. Zostawiam płaczący obsydian. Pyk.
To ty masz taki wielki pokój.
Co on mówi, że mam taki wielki pokój? Wcale, widzę, przecież ja wcale nie mam wielkiego, znaczy... A ty masz mniejszy?
No.
Jezu, widzowie go chyba nie słyszycie, bo po prostu on tak cicho gada, on powiedział, że...
No, mam mniejszy przecież.
No on mówi, że mam... No może trochę masz, ale może my razem jakoś trochę tutaj zamieszkamy.
Dobra, wiesz co, ja tutaj jeszcze zrobię taki mały miejsce na pokój. Teraz będę miał największy pokój. O nie. O nie. Mnie tutaj nie było.
Oh my god.
Mnie tutaj nie było.
Gdzie?
Mnie nie było.
A gdzie ty byłeś?
Mnie nie było nigdzie.
No ja cię widziałem.
Wcale nie zepsułem niczego.
A czy ty coś zepsułeś mojego?
Nie?
Zepsułeś.
Nie.
On mówi ciągle, że nic mi nie zepsuł, a jak widzicie, zepsuł mi i musiałem go to zamurowywać.
No sorry, Jezu.
Sorry Jezu, co ty gadasz, diabeł? Ja zobacz, jak ja mam tu ładnie urządzenie, zobacz, diabelsko, co?
No jak diabelsko.
No.
No ja chciałem, żeby miałeś normalnie, bo chciałem zobaczyć, jaki normalny pokój mają ludzie.
No ale to, no wiesz, taki normalny. W sensie, że mają takie materiały bardziej jak deski na przykład. W sensie, że no wiesz.
I wiesz, dlaczego w ogóle wyglądasz jak człowiek?
Dlaczego wyglądam jak człowiek diabeł?
Bo każdy diabeł wygląda jak człowiek.
Aha, super.
I teraz mogę zdjąć maskę.
Czy diabeł, czekajcie, diabeł chce zdjąć maskę? Widzowie, czekajcie, ja...
Ale kiedy skończymy dom?
Dobra, okej, dobra. Ja jeszcze muszę dodać sobie...
Ej, ja chyba za wielki będę miał ten pokój.
Za wielki. No cóż.
No zobacz.
Jezus! To naprawdę on jest za wielki.
Ale dobra, może się uda go zrobić.
Diabeł twierdzi, że ma za wielki pokój, no i ja się z nim zgadzam.
Ja się w 100% zgadzam z diabłem. Kurczę, widzowie, już mi się nie chce szukać. Ja już chyba nic, po prostu, ja już nic nie widzę w tym Minecrafcie. Po prostu biorę sobie magmę.
A wiesz, że to ciebie będzie tak niefajnie robiło?
Wiem, że to mnie będzie biło. Diabeł mi mówi, że będzie mnie to tak niefajnie robiło, ale strasznie cicho gada diabeł po prostu.
No Jezu. Tak, no diabeł rozmawiają tak cicho, nie wiem, ty, dla ciebie to ty teraz cały czas dla mnie krzyczysz.
Ja krzyczę! Dobra, dobra.
Człowieku, prawie ogłuchłem.
<laughs> No. Diabeł, no. To nie było wcale... Dla mnie to wcale nie było takie ekstremalne.
Dobra, kończę pokój.
Pyk. O, to jest takie eleganckie wejście do mojego pokoju. Robię sobie. Pyk. Takie magmowe. Proszę zobaczyć, jakie ja mam przejście. Dobra, diabeł, już kończ budować, bo ja już będę kończył film, widzowie.
Dobra, to możesz mi pomóc.
Pomóc ci? Mam zebrać materiały?
Nie, pomóż tak budować.
Diabeł, no już pokaż tą maskę! Już ci ją teraz zdejmę!
Nie no!
Zdejmuję ci ją!
Nie zdejmiesz jej.
Zdejmuję, zdejmuję! Kurczę.
Zdejmiesz jej.
Widzowie, to papa, diabeł po prostu, papa, papa.
Nie no!
Papa, diabeł, ja się mogę zawsze oddzielić w każdym momencie od ciebie. <laughs> Więc ja właśnie to robię.
Nie no, proszę.
Diabeł, pokazuj twarz, bo inaczej nie będę z tobą mieszkał.
A możesz mi pomóc chociaż jeden raz?
Co mam ci zrobić?
No pomóż, rób takie ściany.
Z nederytu?
Nie, takie.
Ale Antek to...
Co mnie pomyliłeś?
No bo...
Ja się nie rozumiem.
No bo nie rozumiesz, że po prostu ja mam w rzeczywistości takiego mam kuzyna, którego uważam za brata i jest to Antek. I po prostu go uważam za mojego brata.
Co?
No tak, no bo w prawdziwym życiu ja nie wiedziałam, że ty jesteś moim bratem. No i po prostu tak jakoś mi się ciągle mówi.
No to masz jakiegoś anima nowego Tak
A, dobra, już chciałam znowu powiedzieć to samo, ale diabeł, no. Wiecie co, wiesz co, diabeł? Po prostu podłoga ci się zapali.
Nie no.
Po prostu podłoga ci się zapali.
No, mógłbyś pomóc, chociaż w czymś się przydać.
No dobra, no to stawiaj to szybko, diabeł, przecież ci się to uda.
No.
Już ci zniszczyłem, dobra.
Jeszcze podłogę, jeszcze dach muszę zrobić, co ja mówię.
Jeszcze diabeł musisz dach zrobić, no ale... Diabeł, rób to szybko, bo ja chcę twoją twarz zobaczyć.
Jeśli chcesz, żebym robił to szybko, to możesz mi pomóc.
Dobra, już mój niby bracie udawany. Czekajcie, widzowie, na chwilę, czekajcie. Dobra, już jestem, widzowie, musiałem załatwić jedną rzecz, a już jestem. Mam nadzieję, że widzowie nic nie słyszeliście, bo to taka prywatna rzecz. Bo musiałam...
Z kim ty tam gadałeś?
No w domu, nieważne, no. Dobra, już ci robię tutaj dach. Dobra, już ci tu robię dach. I jak skończymy dach, to od razu pokazujesz twarz.
Meble będziemy później robić.
Co później robić?
Meble.
No kiedy indziej będziemy robić meble. Diabeł. Kiedy indziej, diabeł. Ja chcę już zobaczyć twoją twarz, więc koniec, diabeł. Powiedziałeś, że jak zbudujemy dom, a nie jak meble zbudujemy, więc proszę mi tutaj...
No właśnie tak powiedziałem przed chwilą.
Nie!
Czego ciebie w tej szkole nauczyli?
Diabeł, ale i tak ty nie możesz... Nie buduj tych mebli, bo inaczej zobaczysz, wysadzę to wszystko, co zbudowałeś.
Dobra.
Pokazuj!
Gdzie będzie wejście?
Tu.
Wiesz co, może jeszcze tak zrobimy. Podwójne.
Dobra. I teraz proszę, pokazuj twarz.
Ale drzwi! Drzwi! Ostatnie drzwi i koniec.
To szybko. No rób to, rób to, diabeł.
Zrobimy jedno normalne, jedno...
No rób drzwi, rób drzwi. Czerwone te zabierz, tamte czerwone obok. No szybko.
Dobra, to będą twoje.
Diabeł, bo ja chcę... Diabeł, nie rób podwójnych drzwi.
Będą podwójne.
No rób.
Zobacz, twój świat.
No stawiaj to, diabeł. To przecież nie moje drzwi.
Nie no, wiem, ale dobra.
No co ty narobił? I tak to kiedyś zmieniał. Daj, zdejmuj tą twarz! Diabeł, bo nie wiesz, że już film bardzo trwa długo.
Dobra, zrobimy taką arenę szybką, taką
Zdejmuj twarz. Nie robisz tej areny, nie robisz.
na 9 klocków.
No.
Ponieważ...
Nie wrzuć tego filmu, będzie miał 27 minut.
Dobra, widzowie, już jestem, tylko coś musiałam powiedzieć. No i pokazuj, pokazuj, pokazuj!
Dobra. Pokazuję. Chwila. Pokazuję.
No, L2. A, widzowie, co to jest? A, dobra, widzowie, pa, pa.